Kochani moi przyjaciele, dzień dobry, witam Was cieplutko, serdecznie z naszego szabłowozu, z trasy. Szymuś śpi z boku.
Siemanko.
Cześć Szymuś, myślałem, że śpisz, dawaj pionę. Jest siemanko od Szymcia, ale spróbuj jeszcze podespać, bo jeszcze godzinkę mamy, dobra?
To ile?
Jeszcze mamy kawał drogi, jeszcze ze sto... Oho, ho. Jesteśmy w okolicach Leszna, natomiast jedziemy, kochani, do Gniezna na e, turniej niepodległościowy. E, słuchajcie, jak sobie dobrze przypominam, to przez nasze blisko dziesięć lat przygody z dziecięcą piłką nożną co roku świętujemy e, Święto Niepodległej w ten sam sposób, e, robiąc to, co kochamy, właśnie manifestując w ten sposób, kochani, ogromną radość z tego, że jesteśmy wolnym narodem. E, życzymy sobie, wam i naszej Niepodległej, aby wszystkie wojenki, bitwy były rozgrywane przy pomocy piłek, rowerów, aby się rozgrywały na arenach sportowych, bo to też swego rodzaju taka rywalizacja. Natomiast jesteśmy szczęściarzami, żyjemy w międzywojennym, pokoleniowym czasie. Właściwie tu się w naszej części na szczęście nie dzieje wiele i niech tak pozostanie. Natomiast, kochani, dwa słowa, dlatego że dzisiaj będę przy drużynie. Jak widzicie, logo przebija tutaj przez pas.
Teraz się już tak wysłałem.
Wyspałeś się, Kudziu?
No.
Bo jeszcze mamy kawałek drogi. To możesz się teraz przywitać, nachyl się troszkę, bo telefon jest zblokowany. Zobaczcie, Kudzio też na żółto.
Ale hero.
Eee, jedziemy dzisiaj razem, słuchajcie, tak jak mówię, do Gniezna, tam będziemy grać turniej e, z okazji Niepodległości e, święta. I teraz wyobraźcie sobie, że jak sobie przypominam, to my takich turniej zagraliśmy naprawdę wiele, jeszcze za czasów Zagłębia Lubin, tam organizowała Miko. E, tak, Miśku?
Tata. Co się robi na święcie niepodległości?
E, cieszy się wolnością. Słucha się hymnu, zawiesza się e, biało-czerwone flagi i jest się dumnym Polakiem.
Tak. A wolność to znaczy, że można być z moim Polakiem.
Wolność to znaczy, że możesz robić to wszystko oczywiście, co jest w ramach prawa dozwolone, w ramach konstytucji. Jesteśmy wolnymi ludźmi, rozmawiamy swoim językiem.
Byli lata.
Przypominam ci, Misiu, jesteś jeszcze malutki. Polska kiedyś była podzielona, był taki czas, że Polski nie było. Każdy zabrał sobie po kawałku i od dobrych kilku lat, kochani, jesteśmy...
Nie. Uczyliśmy się tego niedawno.
O właśnie, uczyli się tego niedawno. A teraz pozwól mi z widzami dwa słowa, dobra?
Dobra.
Słuchajcie, kochani widzowie, nieczęsto vlogujemy z auta, w ogóle nieczęsto widzimy się ostatnio, ale jakby dynamika naszego życia bardzo wzrosła. Słuchajcie, trójka szabełków urosła bardzo. Tak jak wam mówię, nie przypominam sobie, żebyśmy Dzień Niepodległości spędzali e, jakby nie robiąc tego, co kochamy.
Kieruj się na północ.
Jeszcze podglądam czasami, kochani, na nawigację, bo jesteśmy w okolicach Leszna, jedziemy z piątką, dlatego że jest czysto, spokojnie, to pozwoliłem sobie z wami porozmawiać. Prędkość też zachowuję bezpieczną, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie mamy kontaktu wzrokowego, musicie wybaczyć, prowadzę. W każdym bądź razie, nawiązując, uciekam z tematu, co roku świętujemy grając w piłę. Pamiętam, nawet jest na kanale taki odcinek i serdecznie Was zachęcam go odszukać. Wystarczy w lupce na kanale Sebastian Szabłowski wpisać kapki dla Niepodległej i zobaczycie, w jaki sposób wykapkowaliśmy całą naszą rodziną kapki w takiej ilości jak rok wyzwolenia właśnie nadania niepodległości naszej Polsce. Natomiast, kochani, dzisiaj e, wszyscy gramy w piłkę. Nadia jedzie do Polkowic, trzymamy kciuki, oni grają Młodzika Dolnośląskiego. E, dzisiaj, słuchajcie, e, życzymy Wam powodzenia i dobrego grania, oby zdrowo, szczęśliwie, e, no i z jak najlepszym dla Was wynikiem to się zakończyło. Gutek z kolei u siebie podejmuje z Trampkarzem, z trenerem Bartkiem. Nadia idzie z trenerem Kacprem, z trenerem Bartkiem. Gutek będzie rozgrywał zawody dzisiaj, słuchajcie, z, przeciwko Zagłębiu Lubin. Słuchajcie, no taka niecodzienna sytuacja. Gutek będzie miał okazję zagrać przeciwko drużynie prowadzonej przez trenera, który no, jakiś czas prowadził nas w Zagłębiu Lubin. Pozdrawiamy trenera Błauciaka. Natomiast, kochani, a my, a my z naszymi kaczkami rozpoczynamy sezon turniejowy. Co prawda jeszcze zostały dwie kolejki ligi. My tą ligę dogramy. E, oczywiście, słuchajcie, e, pamiętacie o tym, że Yellow jest projektem, który jakby nie koliduje z pracą klubu. Kiedy klub gra, my po prostu odpoczywamy. Kiedy kluby odpoczywają, my gramy. Słuchajcie, jak długo się uda grać, zobaczymy. Sytuacja covidowa w Polsce jest bardzo trudna. Naprawdę, słuchajcie, uważajcie na siebie. Nie wolno tutaj absolutnie historii lekcjoważyć. Słuchajcie, maseczki są, spirytusik jest, nic się u nas, kochani, nie zmienia. Właśnie dawaj łapki, Kudziu. Dawaj łapki, ciach, ciach, jest szał. I teraz, kochani moi przyjaciele, dbajcie o siebie naprawdę bardzo. A jak długo nam się uda grać, jak długo nam się uda być aktywnymi, wszystko zależy od tutaj blokad rządowych, dlatego że tak naprawdę, słuchajcie, e, ciężko zająć stanowisko w sprawie, co zrobić, żeby to wszystko wyhamować. Najprościej byłoby nas pozamykać znowu w domu, ale to może być strzał w kolano, którego nie udźwignie gospodarka i wiele rodzin, i wiele firm, i e, aż boję się pomyśleć, słuchajcie, w tej chwili myślę, że ktoś e, jakby e, rozważa sytuację, e, która Opcja mniej zaszkodzi, tak? Bo, bo jedna i druga szkodzi w tym momencie niesamowicie. Ale nie mi się w tym wypowiadać, nie mi zajmować stanowisko. My się dopasowujemy do wszystkich dyrektyw, dlatego dzisiaj gramy turniej bez udziału publiczności. Słuchajcie, miało być dwadzieścia drużyn, jest dziesięć ze względu właśnie na różnego rodzaju kwarantanny i taką sytuację, jaka jest. To udało się organizatorowi zorganizować dziesięć drużyn, miało być dwadzieścia i na dwóch halach gramy na jednej. Nasza drużyna też miała liczyć ośmiu zawodników czy dziewięciu, a dzisiaj będzie jednak siedmiu, czyli tylko jeden rezerwowy.
Tak.
Tak, Kudziu?
A jaki to jest mecz? Czekaj. To jest taki, że na dwóch halach, czy co?
Nie, no tak jak tatuś mówi, tak spróbuj posłuchać, dobra?
Ale czekaj.
Mieliśmy grać na dwóch halach, ale jest dziesięć drużyn i gramy na jednej hali.
Ale to z każdym będzie grał?
Słuchajcie, ja myślałem, że ciężarówka wymija ciężarówkę tylko na cztery, ale S pięć też nie jest wolna od tego.
Ja, ja,
Ale chyba się uda, słuchajcie, to są sytuacje trudne, to jest kolejna historia, którą trzeba po prostu potrafić zrozumieć, bo ci ludzie też jadą czasami e, ogromne odległości i czasami e, to wyprzedzenie to jest dla nich bycie w domu o piętnaście dwadzieścia minut szybciej. Natomiast e, no mimo wszystko rozwagę trzeba zachowywać, bo wyprzedzanie, nie wiem, chwilę przed rozpędzonym samochodem. Widziałem filmik wczoraj, słuchajcie, jak ciężarówka ciężarówce zajechała drogę i ten wywrócił ją bokiem. E, bo czasami wyprzedzanie trwa kilka kilometrów, czasami wybierają od, tak totalnie nieodpowiedni moment, że słuchajcie, scyzoryk się otwiera. W każdym bądź razie e, dokładnie mamy tak, do Kościana osiemnaście, do Poznania sześćdziesiąt pięć, około jeszcze godzinki do Gniezna. Słuchajcie, wiele kilometrów e, przejeżdżamy, wiele kilometrów zjeździliśmy już za piłką i wiele jeszcze pewnie zjedziemy.
ja już chyba byłem w Gnieźnie.
Byłeś, synuś, w Gnieźnie. W Gnieźnie mamy kupę fajnych epizodów, łącznie z tym, że kiedyś pojechaliśmy tam z kamerką do was, do widzowie, spotkaliśmy się, mieliśmy okazję powymieniać karty, pobawić się, fajny to był czas. Natomiast czy w piłkę graliśmy w Gnieźnie? Nie umiem sobie przypomnieć, być może, na pewno, przepraszam, graliśmy z drużynami z Gniezna. Natomiast, przepraszam, chciałbym jeszcze jedną rzecz właśnie podkreślić. W związku z tym, że jest trójka szabełków, to nam jest coraz trudniej dopinać to wszystko. Inaczej, zawsze była trójka szabełków, tylko w tym momencie każdy doszedł do takiego etapu, gdzie jego aktywność tak dużo absorbuje naszego czasu, że właściwie moglibyśmy cały nasz czas poświęcić tylko Kudełkowi, czy tylko Nadi, czy tylko Gutkowi. Natomiast no, niestety tak to nie funkcjonuje. Dzielimy włos na trzy. Teraz na przykład taki obóz w Machnicach, słuchajcie, no cała trójka już by chciała jechać. Jeszcze rok, dwa temu Kudełek nie był brany pod uwagę, Nadia raczej też, jeździł tylko Gutek. Dzisiaj, kochani, cała trójka się świetnie rozwija. Cała trójka naprawdę robi wspaniałą robotę i No, no tak to po prostu działa. Na pewno częściej byśmy byli na turniejach. W tej chwili mamy zaproszenie na jeszcze co najmniej trzy cztery. Czy ja to ekonomicznie ogolę? Nie mam, kochani, pojęcia. Na dzień dzisiejszy mam za co pojechać i wrócić. Jestem szczęśliwy i w myśl modlitwy, którą często powtarzamy, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Za ten dzisiejszy chleb dziękujemy. Jutro poprosimy o kolejny raz, daj nam dzisiaj opatrzność i wielu wspaniałych ludzi, które na naszej drodze stoi. Słuchajcie, pozwala nam cały czas kontynuować tą naszą pasję. Jeżeli obostrzenia nie zostaną zamknięte, to za tydzień jedziemy z Gutkiem do Zakopanego. Miał Kudełek z Nadią jechać, no ale właśnie się to wszystko rozsypało ze strony i szabłowozów. Nie są to młode auta. Jadę w tej chwili na asekuracji, to znaczy w pobliżu jedzie Artur.
To nie uda.
Gdyby cokolwiek się zadziało, to mamy bezpieczne dotarcie na turniej i z powrotem. Dzieli nas kilka, kilka kilometrów. Jedziemy na kilka samochodów. Dokładnie jedziemy na raz, na trzy, na cztery auta. Także kochani, co? Bądźcie zdrowi. Nie wiem dokładnie, z kim gramy. Nie będzie komentarza meczowego, bo będę przy drużynie. Jestem, kochani,
Tak.
jestem, tak?
A będzie nagrywane?
Tak, będzie nagrywane. Wzięliśmy kamerkę, poprosimy Łukasza, żeby nam pomógł w zapisie. Dlatego na koniec tej rozmowy od razu startuje pierwszy mecz. Nie ma ceremonii otwarcia. Wszystko jest zrobione tak, żebyśmy pograli dużo, jak najwięcej i bezpiecznie wrócili do domku. Przypominam, słuchajcie, że trzy godziny dróżki z miejsca naszego zamieszkania z Dolnośląskiego do Gniezna. Chyba będziemy najdalej jadącą drużyną, ale cieszymy się ogromnie, dziękujemy za zaproszenie i postaramy się zagrać naprawdę fajny, dobry futbol. Natomiast wiecie, jak z tym jest, no pewnie fajnie by było przyjechać dzień prędzej, wyspać się i tak dalej, i tak dalej, na wypoczętym zagrać. Jak Kudełka zbudziliśmy o piątej rano, jeszcze dospał tu godzinkę, półtora w aucie. Teraz wybudziliśmy go tym vlogiem. Mogłem się troszkę wstrzymać, pospałby jeszcze z pół godzinki.
Nie, bo i tak się wyspałem.
Spałeś, no Kudzio mówi, że się wyspał, to znaczy, że jest y, ok. Właśnie dojechaliśmy autkiem do Łukasza, y, y, który jedzie z Arturem i z Antosiem.
Tak. O!
Hej Yellowki, pozdrawiamy was cieplutko. No i co, rozłączam się i bezpiecznie wracam, kochani, do drogi. Także trzymamy kciuki za nasze kaczki. Postaram się zawsze tylko w meczu powiedzieć dwa słowa, z kim gramy. Z kim gramy pierwszy mecz, nie wiem, nie jestem kompletnie wkręcony, wiem, że jest dziesięć drużyn. Oczywiście jak z wynikami, znacie naszą sytuację, idziemy się pobawić, robić to, co kochamy. Nie będę za wiele przeszkadzał chłopcom, dzisiaj cała drużyna męska. Nie będę przeszkadzał ekipie.
Nie będzie dużo.
W graniu, będą kreować grę sami. Mamy jednego zmiennika, także wszyscy nagrają się tyle. Z nami będzie Artur, z nami będzie Antoś.
O, nawet fajnie.
Nie wiem, kto z nich dwóch będzie na bramce, a może troszkę jeden, troszkę drugi, bo obaj lubią bronić.
Ale częściej, ale częściej chyba Antek, bo Artur, bo Artur ostatnio to nie chciał, bo jeszcze się bał tej ręki.
No zobaczymy, kochani, Artur jest po kontuzji, wraca po kontuzji, gdzieś przy interwencji e, st-, y, uszkodził obojczyk, zdaje się, że obojczyk, także już tam wróciło wszystko do normy, trzymamy kciuki. E, w każdym bądź razie, kochani, e, Antek, Artur, e, jest z nami Kudełek, jest z nami Hubert, e, Igor i Maciek. E, no i e, Dawid. W takim e, składzie nie mam pojęcia, taki czas, być może choroby, być może jakaś kontuzja.
Czemu się
No dzisiaj tak zestawiliśmy drużynę. Jeszcze do samego końca wierzyliśmy, że Wojciu z nami pojedzie. Wojciu, pozdrawiamy serdecznie. Jeszcze nie jeden turniej razem zagramy, ale no, u Wojcia właśnie się pojawiły jakieś tam e, historie kwarantannowe. Trzymamy kciuki, bądźcie, bądźcie zdrowi.
Będą dogodziliśmy.
Jeszcze raz do zobaczenia. No i e, zakończamy tak, jak zaczęliśmy. Niepodległa, e, wszystkiego najlepszego. E, jesteśmy dumnymi Polakami, cieszymy się, e, że żyjemy w takim spokojnym okresie, pomimo że nie jest to spokojny okres. W tej chwili mamy, e, niektórzy mówią, trzecią wojnę światową bez strzelania, słuchajcie, i tak to dokładnie wygląda. Ludzie w takich ilościach umierają na całym świecie, nikt nie strzela, słuchajcie, i być może dla nas ludzi jest to wskazówka od góry, żeby przewartościować to wszystko. Buziaki, kocham jeszcze raz, do zobaczenia. Trzymajcie się, piątka Kudziu.
Narka.
Dobrego grania, Szymuś. I całym, całej drużynie Kaczek. Słuchajcie, chłopcy, chciałbym teraz na minutkę waszej uwagi, dobra? Ale że to jest trudne, to idziemy tam, dobra? Zapraszam. Chodźcie, musimy troszkę koncentracji złapać, bo jesteście w meczu. Na chwilę ich zabieram, dobra? Muszę ich wyciągnąć z auta i trochę obudzić.
Bo można to położyć rzecz.
Słuchajcie, kochani, siadamy tutaj.
Trenerze, jak my wstaliśmy o piątej, jak ja wstałem trenerze o piątej dziesięć, no to
Ja wiem. Słuchajcie, tak, tak. Słuchajcie, za kilka chwil rozpoczniemy rozgrzewkę, bo jeszcze mamy dużo do niej czasu. Teraz możecie się tylko porozciągać, ale przede wszystkim bardzo bym was prosił o trzy słowa uwagi, dobra? Nie chcę robić tutaj lekcji historii, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że turniej gramy z okazji Niepodległości, czyli jakby urodzin naszego państwa. A my dzisiaj w prezencie dla państwa przynieśliśmy nasze zdrowie, fajne samopoczucie i w ten sposób będziemy się dzisiaj bawić. Robić to, co najbardziej kochamy. Zgadza się?
I strasznie się cieszę, że jesteście. Oby to nie był ostatni turniej nasz w tym roku czy w tym sezonie, bo wiecie, że sytuacja jest trudna. Dlatego mamy gorącą prośbę. Mimo wszystko po każdym meczu zapraszam do szatni i będziemy w szatni, słuchajcie, strzelać sobie na rączki spirytem, dobra? Bo będziecie mieć kontakt z różnymi drużynami. Chciałbym, żeby nikt z Was do domu nie przywiózł żadnych sensacji, dobra?
Zakaz noszenia maseczki.
Teraz, teraz, <laughs> teraz dla Was, kochani, czas. Jakie macie pytania odnośnie turnieju? Albo inaczej, ja powiem najpierw dwa słowa, bo być może pytania, które chcecie zadać, będą w tym, co ja chcę powiedzieć, dobra?
A czy gramy na spalone?
Nie. Pierwsza ważna sprawa, na hali się nie gra w waszej kategorii na spalone. Czyli jak ktoś ma ochotę na sępa sobie postać, a będzie taka możliwość, to chwilkę pewnie postoi. Ale mimo wszystko, słuchajcie, pracujemy, dobra? Mamy jednego zmiennika, także nagracie się dzisiaj wszyscy. dwanaście minut będzie trwał jeden mecz.
Kiedyś nie mieliśmy w F C
Dokładnie. A teraz będziemy mieć jednego zmiennika, kochani, i będziemy wymieniać solidarnie pod czas, dobra? Chyba że ktoś z Was poczuje, że nie ma prądu i sam poprosi o zmianę, dobra? Ale jeżeli nikt nie poprosi o zmianę, to zrobimy po prostu tak. Ja zaraz sobie skalkuluję ilość meczy i czas. Wszyscy porówno będą grać. Artuś, piękną masz yellow bluzę. Nie przypominam sobie takiej ślicznej bramkarskiej bluzy yellow.
A
E...
e, można wykopywać za połowę?
No właśnie, teraz odnośnie wprowadzania piłki, tu Artuś dla Ciebie koncentracja, posłuchaj mnie. Są dwa rodzaje wprowadzania piłki. Jak piłka wyleci na aut bramkowy, to w ogóle nie możesz za połowę wyrzucić, czy kopnąć, czy uruchomić. Wtedy gramy krótką piłką, bez dwóch zdań. Tak czy inaczej zachęcam do kontynuacji tego, co Was uczą w Kochlicach, że gramy po prostu piłką wyjście od bramki, jak najmniej lagi.
A jak, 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 jak złapię, to może wykopać, tak?
Właśnie, jeżeli z akcji złapiesz piłkę, to wtedy z tego, co pan organizator mówił, stawiamy ją na ziemię i możesz z ziemi uruchomić za połowę kolegę.
A, a może rzucić?
Dobra? To jest ważne, kiedy gonicie wynik, kiedy jest mało czasu, kiedy trzeba szybko zdobyć bramkę, albo cała drużyna mocno presuje i tam ktoś został. Można tak raz na jakiś czas zagrać, ale żeby nie był to pomysł na granie całych zawodów, dobra?
A można strzelać autów?
Nie, nie chcemy, żeby każda piła była...
Bo widziałem, że poprzednia drużyna strzelała za.
Właśnie odnośnie autów. Słuchajcie, zasada jest taka jak w tym barku. Piłki wprowadzamy, czyli kładziemy na ziemię i uwaga, jeżeli odryblujesz jednego drugiego, możesz sobie oddać strzał. Ale tak, żeby wytoczyć piłkę i od razu strzelić, to, to będzie przerywane.
Czyli trzeba dwóch okopać, tak?
Niekoniecznie dwóch. Jednego wprowadzić.
Ale że pójść, pójść sobie kilka kroków.
Nie, nie, nikt kontaktów nie liczy, tylko na pewno nie chodzi o to, żebyście przepchali podeszwą i uderzyli. Takie rzeczy nie wchodzą.
Ale że kilka kroków. A można na, na przykład komuś z autu wrzucić na przykład?
Ale nie ręką. Auty wprowadzamy nogą.
Nie ręką. Y, y, na przykład kopnąć
To jest futsal.
Prowadzić, czy można?
kolegi.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Że... A można ze stojącej podać?
To nie, to nie jest tak, że musicie wprowadzić tylko. Jeżeli kolega jest lepiej ustawiony, to go odpalacie podaniem, on jest sam na sam i kończy. Także e, proszę Was o fajną zabawę. E, Szanujcie się, bawcie, róbcie to, co najlepiej potraficie i bez zostawiania jakiejkolwiek rezerwy. Nie mamy aż tak dużo grania. My kondycyjnie jesteśmy przygotowani do takiego grania, do dużo większego. Co prawda to jest nasza pierwsza gra na hali. Nie wiem, czy gramy halówką. Zobaczymy w trakcie, jeżeli się okaże, że ta piłka skacze i żabkuje, to no to powiem wam, to, to gorzej jest tak naprawdę, bo piłką halową wy jako techniczni se trzymacie przy nóżce, a taką jeszcze jak zagrasz górą do kolegi, to pamiętajcie, że on musi dwoma, trzema kontaktami przyjąć, a ten czas obrońcy mają, żeby do niego dojść i go ciach, nie?
Nie, bo ta, ta, ta piłka skacze. Oby skakała. Nie tato trenerze.
Dlatego jeżeli jakąkolwiek piłką nie gramy, staramy się grać bardziej po ziemi, dobra?
Ale strzały takie kozujące mocno.
Okej? No tak, jak ci ładny wolej siądzie, to w ogóle na ławkę do końca turnieju, jak nie spróbujesz.
Pół, a tutaj jakoś była połowa przecież.
Ok? Jak jeszcze macie pytania, moje kaczuchy? Wyglądacie przepięknie.
Za ile gramy mecz?
Zaraz poprosimy pana Patryka o fajne zdjęcie tutaj w tle z hali, bo ładna sala.
Za, za po tym...
Słuchajcie, przed meczem przyjdziemy się tutaj troszeczkę rozgrzać, porozciągać, pobiegamy, dobrze? Przed każdym meczem kto inny będzie prowadził rozgrzewkę, dobra? Kto zaczyna pierwszy? Dobra, pierwszy zaczyna, ok, pierwszy zaczyna rozgrzewkę i tak samo będzie z okrzykami, dobra? Jest nas dwóch, czterech, sześciu, dwóch, czterech, sześciu, siedmiu, meczy zagramy sześć najprawdopodobniej, czyli każdy krzyczy F C, reszta krzyczy yellow, dobra? Ok?
Zapomniałem już.
No i co? Czy jeszcze jakieś pytania?
Tak. Za ile gramy mecz?
Okrzyk na próbę.
Za ile gramy mecz? Yy, zaraz zrobimy sobie właśnie okrzyk na próbę. Ja sobie spróbuję krzyknąć.
A za ile teraz gramy?
Yy, słuchajcie, za ile gramy? Gramy yy, za trzydzieści minut. dziewiąta pięćdziesiąt gramy czwarty mecz. Prosiliśmy organizatora, żeby nie grać na początku, żebyśmy mieli czas właśnie na takie rzeczy. Żeby nie prosto z auta w buty i grać, bo to jest słabe. Lepiej się obudzić, pogadaliśmy trochę, teraz pójdziecie sobie popatrzeć, jak chłopaki grają, a mecz, jeden przed meczem mecz, przychodzimy tutaj i zaczynamy się rozciągać, dobra? A teraz dawać łapki.
Po tym meczu gramy.
Dawać łapki. Uwaga, ja pierwszy, dobra? Uwaga. F C!
Yellow!
Tak jest, zapraszam.